Już?
Dobrze? Czy jeszcze zejść?
Kręci.
Kręć.
To już kończę, czy jeszcze nie?
Poczekaj.
Dobra.
Jest caca, jak chcesz, możesz jeszcze niżej. Dobra, to już.
Sesja w dziurze.
Mam, mam jeszcze tysiąc czternaście zdjęć do zrobienia, więc nie będę ci żałował chyba.
A, no to tak. O,
Tylko ta barierka psuje.
Nie chcę, żeby mi się nóż omsknęło z tym sprzętem.
Ja to zaraz. No ja wiem.
No, jak się obski, to będzie ciekawsze zdjęcie.
Weź ją Poczekaj, weź ją stąd.
Moment.
Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
Dobra, coś...
Biały człowiek bardzo?
Coś wybierzemy do, do Newsweeka.
Ja się usuwam następny. Siup.
To ja? Okej, no to...